Witamy i zapraszamy do oglądania programu, w którym przypomnimy o terminie składania wniosku o dotacje na zabytki, będziemy namawiać do zostawienia jednego procenta podatku w naszym mieście i zajrzymy do Książnicy, w której odbyła się promocja książki o druhu Wacławie Milke, a teraz prace prezentują członkowie Płockiego Towarzystwa Fotograficznego. Tylko do końca stycznia można składać wnioski o udzielenie dotacji na sfinansowanie prac konserwatorskich, restauratorskich, robót budowlanych przy obiektach wpisanych do rejestru zabytków. Przypominamy, że o dotacje mogą się ubiegać właściciele zabytkowych nieruchomości lub osoby posiadające tytuł prawny, między innymi wynikający z użytkowania wieczystego. O szczegółach poinformuje Zespół Rewitalizacji Miasta, numer telefonu trzysta sześćdziesiąt siedem czternaście pięćdziesiąt trzy. Od dwa tysiące szóstego roku z budżetu miasta dofinansowano rewitalizację pięćdziesięciu trzech zabytków. Teraz czas na kolejne. Co najmniej trzy wystawy w miesiącu z wernisażami nawet przed północą, Galeria Kreski i projekt Dostrzeżeni, który pozwoli odkryć ciekawe osobowości twórczych płocczan. To tylko kilka z wielu pomysłów Alicji Wasilewskiej, pełniącej obowiązki dyrektora Płockiej Galerii Sztuki.
My musimy jako instytucja związana ze sztuką gromadzić wokół nas, wokół placówki osoby, które mają pomysł, interesują się sztuką i będą naturalną, naturalnym zapleczem dla tworzenia się życia kulturalnego i środowiska płockiego.
P G S ma być miejscem otwartym dla młodych nie tylko wiekiem, ale i duchem, a adres galerii znany wszystkim płocczanom.
Galeria stała się znaczącym ośrodkiem w życiu kulturalnym nie tylko Płocka, ale i na mapie kulturalnej całego kraju.
Życzymy powodzenia i trzymamy kciuki. Do drugiego maja musimy złożyć zeznanie podatkowe, a przy okazji przekazać jeden procent podatku dla Płocka.
Fajnie jest, kiedy to Płocczanie wspierają Płocczan. Myślę, że bardzo istotne i ważne jest to, aby pomagać tym, których nie stać na kampanie medialne.
W ubiegłym roku najwięcej, bo sześćdziesiąt sześć z trzystu dziewięćdziesięciu milionów dostała jedna z największych ogólnopolskich organizacji. Z naszych lokalnych najwięcej otrzymało Hospicjum Płockie, trzysta dwadzieścia jeden tysięcy złotych. I te proporcje musimy zmienić. Coraz więcej płocczan przy wypełnianiu formularzy P I T korzysta z komputera. Wchodząc na stronę w w w kropka fundusz grantowy plocka kropka e u znajdą listę płockich organizacji. Zatem, drodzy płocczanie, wybieramy jedną z nich, wpisujemy numer K R S u, kwotę jednego procenta i któraś z naszych organizacji otrzymuje pieniądze. Na promocję albumu Piękne życie Wacława Milke do Książnicy przyszły przede wszystkim osoby związane z dziećmi Płocka i ich założycielem, między innymi Dorota Miśkiewicz, która śpiewała i tańczyła w zespole przez piętnaście lat.
Byliśmy przyjaciółmi tych starszych, byłych uczestników, prawda? Spotykaliśmy się, tańczył w zespole mój tata, ja tańczyłam dzięki mojemu tacie, tańczyła ciocia, spotykaliśmy się na wspólnych koncertach. Pierwszy koncert mój, no to było czterdziestolecie w parze z moim tatą, prawda? Więc to To tylko druh Wacław potrafił.
Książka to nie tylko biografia uzupełniona wieloma zdjęciami. Jej ostatni rozdział stanowią wspomnienia wychowanków druha Wacława. Podczas promocji mówili o nim też ci najmłodsi.
Poczułam takie ciepło od druha, taki wydawał się takim wspaniałym człowiekiem i to, co mówili o nim ludzie, to jednak rzeczywiście była prawda. I tak naprawdę ja go tak właśnie wspominam, jako takiego wspaniałego człowieka, takiego dziadka, no, którego właśnie mogłam poznać.
Do albumu została dołączona płyta C D z kolendą dla druha, którą wzruszająco zaśpiewała Ola Art.
Łamiemy chleb, człowiek to nasz druh. Siadamy zgodnie przy stole. Płyną gawędy, a w żłobie Bóg łączy łańcuch pokoleń.
Jedzie pociąg, a do jego wagonów wsiadają roześmiani uczestnicy balu karnawałowego zorganizowanego w D P S-ie przy Krótkiej w ramach projektu Artystyczno-Kulturalno-Rozrywkowe Płockie Centrum Osób Niepełnosprawnych. Były konkursy, pokaz tańca w wykonaniu impresji oraz słodycze. W imieniu Fundacji Panaceum i Domu Pomocy Społecznej Przyjaznych Serc przypominamy o zajęciach plastycznych, muzycznych czy sportowych organizowanych od września do lipca w ośrodku przy ulicy Krótkiej.
Na warsztaty taneczne i na wszystkie warsztaty, które są organizowane w każdy wtorek, mogą przyjść wszyscy, którzy są zainteresowani, chcą spędzić z nami swój y, wolny czas, chcą się czegoś nauczyć.
Każdy ostatni wtorek miesiąca to rozgrywki sportowe i spotkania ze znanymi sportowcami. szesnastu fotografów pokazuje swoje zdjęcia na zorganizowanej już po raz trzydziesty pierwszy wystawie Mój Płock i jak zwykle goście wernisażu wybierali najciekawsze zdjęcie wystawy.
Każdy z nas może czytać jedno słowo, a rozumieć je na wiele sposobów. I to jest właśnie, wyrazem tego jest dzisiejsza wystawa. Wiele sposobów patrzenia na, na przemiany, na, na kontrasty.
Do wyboru do koloru dziewięćdziesiąt dziewięć osób musiało zdecydować, na które zdjęcie odda głos.
Właściwie podobały mi się bardzo cztery zdjęcia i ciężki ból głowy, na który się zdecydować, ale zagłosowałam na zebry. Jakoś mnie szczególnie to zdjęcie urzekło.
W zeszłym roku uważam, że były ładniejsze zdjęcia.
Najwięcej głosów otrzymał Stanisław Kraśniewski za zdjęcie ulicy Koziej.
Wybiera się zdjęcia właściwie do danej okazji. No. Bez aparatu nie ma właściwie spacerów, nie ma wyjścia z domu, także się robi zdjęcia i później się segreguje i wybiera. No.
Dużo głosów otrzymały też prace Joanny Sołtysiak, Grzegorza Gętki i Jacka Olszanowskiego. Czy wybór gości wernisażu był słuszny? Warto się samemu przekonać. Wystawa Mój Płock w Książnicy do połowy lutego.
O swoich autostopowych wojażach z namiotem bez pałąków opowiadała trójka studentów geografii Uniwersytetu Warszawskiego. Paulina Pochryniak, Patrycja Brzozowska i Piotr Głowacki zachęcali do zwiedzania Norwegii. Przeżyli dzień polarny, walkę na śnieżki w środku lata i szok cenowy. Nie na kieszeń studenta jest kilogram jabłek za piętnaście złotych czy bochenek chleba za osiem. Podobały im się krajobrazy, gorzej z niebieskookimi mieszkańcami Norwegii.
Można powiedzieć, że różnie bywa z tymi Norweżkami, tak jak już powiedziały koleżanki, że z tymi Norwegami blond włosami o niebieskich oczach też dosyć niezatypowo, ale zdarzały się takie typowe Norweżki, tak, dziewczyny ze Skandynawii, które były bardzo ładne.
Jednak podróże autostopem sprzyjają nawiązaniu nowych znajomości.
Mamy do tej pory kontakt na Facebooku z niektórymi znajomymi, e, między innymi mm, właściwie chłopaka, którego pracowaliśmy i którego mieszkaliśmy przez kilka dni.
Opowieścią o kraju fiordów zaczął kolejny rok swojej działalności Klub Podróże, w którym trzeciego lutego kolejna opowieść, tym razem o Słowenii. Wcześniej, dwudziestego dziewiątego stycznia, Dom Darmstadt zaprasza na spotkanie z kulturą niemiecką.
Jedna z największych aktorek i piosenkarek niemieckich, Marlena Dietrich, to postać niezapomniana. A wszystko to w domu Darmstadt w wykonaniu pani Katarzyny Matuszak.
Program kończymy zaproszeniem na niedzielny koncert The Australian Pink Floyd w Orlen Arenie, z którego relacje pokażemy w przyszłym tygodniu.